Dominika, to co mnie dzisiaj zaskoczyło, to to, że pojawiłaś się tu w towarzystwie Adama. Czy coś jest na rzeczy? <laughs>
Co mam mówić? Co mam mówić szybko? Ja pierdolę.
Jak to się stało, że w ogóle macie kontakt? O, może tak.
Jak to się stało, że mamy kontakt z Adamem? <laughs> Jezu, przepraszam, świeci się chce. Kurczę... Ja ogólnie mogę teraz powiedzieć, że troszeczkę żałowałam, że gdzieś tam jak wrócił ten Bartek, od razu tak po prostu porzuciłam tego Adama i poleciałam do Bartka, bo szczerze sama jakoś sobie wmawiałam, że z tym Adamem to nie może wyjść, bo ja to bardziej czuję kumpelstwo, ale kto wie, może gdyby ten Bartek tak naprawdę nie wrócił, to może by coś z tego było. A z Adamem na pewno czujemy <laughs> fajną energię, pozytywną energię, przede wszystkim tym mnie właśnie do siebie przekonuje. Dzwonimy do siebie, planujemy też fajne rzeczy razem, na pewno Was tym zaskoczymy.
Czyli to nie jest tak, że to było tylko dzisiejsze spotkanie, tylko będzie kontynuacja.
Oczywiście będzie kontynuacja tych spotkań jak najbardziej.
<laughs>
Zamierzamy utrzymywać ze sobą kontakt, bo no, żadne z nas nie ma tak, że czymś się jakby denerwujemy. Ten kontakt jest taki naprawdę bardzo luźny, kiedy o sobie? Nie, nie mogę się wysłowić. Kiedy sobie przypomnimy po prostu o sobie, to do siebie piszemy i tak jak mówię, no planujemy jakieś tam wspólne, fajne rzeczy, także no jak najbardziej z Adamem trzymamy się razem.
To jeszcze przekorne pytanie, czy Adam jest w twoim typie?
<laughs> Szczerze, na Bali jak zobaczyłam Adama, to powiedziałam w ogóle nie, no totalnie nie. Patrząc teraz na Adama, przekonuję się coraz bardziej.